No hello! Nim przejdziemy do dzisiejszego nagrania, mam dla Was bardzo, bardzo ważną i ekscytującą informację. E, mianowicie postanowiłam, że będzie vlogmas. Um, plan był taki, żeby, pierwotny plan był taki, żeby nagrywać raz w tygodniu taką zbitkę wydarzeń z tygodnia, czyli byłyby cztery vlogmasy w grudniu. Ale szalejemy, co mi tam. Robimy codziennie vlogmas. To będzie jakiś hardcore istny, czuję, że ten grudzień to będzie po prostu istne szaleństwo. E, ale na co możecie się przygotować? Na dużo rodzinnego kontentu, na domowe przepisy, bo wykradnę od mamy przepisy na uszka, na pierogi. Takie uszka i takie pierogi. W ogóle uszka to jest moja ukochana potrawa świąteczna. E, wigilijna. Może uda mi się też wykraść przepis na racuchy. Znacie racuchy świąteczne? Mam nadzieję. Moja babcia chyba to wprowadziła do nas do rodziny, tak mi się wydaje. Takie chrupiące, świeżutkie, po prostu bezpośrednio przed Wigilią smaży te racuchy. I to jest najlepsza rzecz na świecie, zaraz po uszkach i barszczu. Będzie też przepis na mój ukochany, ukochany barszcz. Najlepszy na świecie. Dla mnie. Przygotujcie się na to wszystko, na dekorowanie z nami, bo to jest też tak, że w tym roku od zera kupujemy dekoracje. Tak totalnie od zera. Już coś mam, ale o tym więcej we vlogmasie. Także będziemy dekorować dom, będziemy jechać po choinkę. Ehm, dużo będzie się działo generalnie. Ale też oczywiście będzie to łączenie pracy, bo dalej e, firma <laughs> musi działać, The Slings. Łączenie pracy właśnie z przygotowaniami do świąt. E, no, hardcore. Ale damy radę. To jest moment, w którym naprawdę bardzo Was proszę, zasubskrybujcie ten kanał, włączcie sobie powiadomienia o, o nowych filmikach, tak żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi vlogmasami. A teraz bez przedłużania przechodzimy do dzisiejszego nagrania, w którym pokażę Wam pięć różnych, cztery, pięć outfitów zimowych przy użyciu ubrań z marki Oceans Apart. Ja generalnie Oceans Apart głównie kojarzyłam z takimi typowo sportowymi ciuchami do ćwiczenia, aczkolwiek od kiedy jestem mamą, to tak już totalnie doceniam komfort i wygodę. Nie wyobrażam sobie w ciągu dnia chodzić w jeansach po domu na przykład, a przebierać się pięć razy w ciągu dnia też mi się nie chce. Pokażę Wam właśnie takie wygodne, dresowe ubrania w wersji trochę bardziej, jakby to powiedzieć, hmm, tak jakbym się postarała, no. Także to nie jest, że to jest outfit, a nie, że ja po prostu w dresie wyszłam na miasto. Nie, to jest zamierzony outfit, więc przechodzimy do outfitów, idę się przebrać pierwszy. No dobra, e, więc tak, po kolei będę mówić oczywiście, gdzie mam jaki rozmiar. Zaczniemy od body. Body się będzie przewijać przez cały filmik w różnych stylizacjach, w różnych kolorach. Tak, to body to jest nasza baza. Do tego wzięłam czarne skórzane shorty i teraz chyba powinnam troszeczkę przestawić kamerę, nie wiem na ile. Może tak? Jezus Maria.
No, profesjonalna youtuberka to ze mnie żadna, ale nauczymy się. Wybrałam takie skórzane shorty, one są z Zary, ale wyhaczyłam je na Vinted. Czarne rajstopy i do tego kozaki. I to jest moja baza. Pierwsza wersja będzie elegancka i tutaj wezmę sobie łup od mojej Anieli z Lumpa. To jest taka oversize'owa, bardzo przydłuża marynarka. Nie każdy będzie tego fanem, ale możecie spokojnie ubrać taką zwykłą, klasyczną, czarną marynarkę i jest to automatycznie fajny outfit, czy to na firmową wigilię, czy na przykład na jakąś właśnie przedświąteczną imprezę ze znajomymi. Generalnie jest to taki fajny outfit, z jednej strony niezobowiązujący, z drugiej strony już po tej stronie takiej bardziej mm, postarałam się. Eee, ale nadal jest, powiedziałabym, dosyć basicowy i nadal jest taki ponadczasowo klasyczny. Więc to jest pierwszy outfit. Wszystkie ubrania będziecie mieli podane w opisie z nazwami. I teraz przechodzimy do mojego <laughs> chyba absolutnego faworyta z całej mojej kolekcji Oceans Apart, to jest ta bluza. Ona jest po prostu, ale przegenialna. To jest jakiś obłęd. Tutaj i krój siedzi, i kolor siedzi, ale kolor jest po prostu przepiękny. Jest taki budyniowo-czekoladowy. I teraz tak, to body to jest w ogóle moim zdaniem bardzo fajna baza na zimę pod wszystkie ubrania, bo to body jest blisko ciała, więc będzie Was fajnie grzało, nic tu nie będzie wychodziło ze spodni. I, i uwaga, to body jest oczywiście wycięte, więc nie robi się to, czego nie lubię, czyli takie ślady od, <laughs> od bodziaków. I teraz bierzemy tę bluzę, trochę sobie wkasam w shorty i robi nam się po prostu fajny taki dzienny look. Dobra, tutaj biorę ten płaszcz z Zary, yy, w stu procentach z wełny. On się trochę obrał, ale nie zwracajcie na to uwagi, bo nosiłam po prostu taki niewełniany sweter, który po prostu gubił tę wełnę, więc to chyba normalne. Znaczy to na pewno normalne. Ale tutaj wzięłabym sobie ten płaszcz. No, jest super, bardzo mi się to podoba. I do tego na przykład taką torebkę. Ale ja bym ją wzięła na długim pasku teraz. Pa, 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 pa. O, okej. Także to jest drugi outfit. Bardzo mi się to podoba. Zresztą tak chodziłam, także nic nowego, nic, nic odkrywczego. Dobra, pokażę Wam jednak dwie rzeczy, które idealnie pasują do tej bluzy. Chociaż ta czapka to po prostu generalnie idealnie pasuje do wszystkiego. To jest czapa z, w stu procentach z wełny merino, ona jest od Vasali. I patrzcie na to. Emu w kolorze mushroom. To jest perfect match. Po prostu perfect match. To jest niesamowite. Patrzcie na to. Ja nie umiem jeszcze w kadrę, musicie to wybaczyć. Ale Chyba to widać, nie? To jest genialne, po prostu idealne połączenie. I przechodzimy do outfitu numer trzy. Teraz tak, trzeci outfit nie jest najprostszy, ale to ze względu na moje upodobania, więc musicie znać całą historię, żeby mieć pełen obraz. Ja generalnie odczuwam trochę inaczej temperatury niż większość ludzi. Mam coś takiego, że jeśli jest zimno, ale jakiś outfit mi się podoba, to jestem w stanie przetrwać tę temperaturę. Nie odczuwam wtedy tak tego zimna. To się zmienia. Z roku na rok coraz bardziej odczuwam to zimno. W liceum potrafiłam latać normalnie po prostu w gołych stopach, otwartych stopach, w sandałkach na obcasie. W tym momencie już tego bym nie zrobiła raczej. Chociaż kto wie, na Sylwestra. Pewnie bym zrobiła. Wracając do tematu. Do tego outfitu średnio pasują mi jakiekolwiek kurtki, które mam i byłabym skłonna wyjść tak o po prostu na dwór. Mimo tego, że jest, nie wiem, sześć stopni, coś takiego, wyszłabym, naprawdę. Wszędzie przemieszczam się autem, więc też to jest kwestia przejścia z domu do auta, z auta do sklepu. Nie zmienia to faktu, że ten dres jest top of the top. Uwielbiam. A i tu jeszcze bardzo ciekawa kwestia. Kiedyś byłam fanem tylko i wyłącznie dresów, które mają gumkę w kostce. Nienawidziłam, ale nienawidziłam, naprawdę nienawidziłam szerokich spodni. Spodnie, które po prostu szły proste czy szerokie, jakiekolwiek. No way, a teraz kocham, uwielbiam po prostu. Uff, zdyszałam się, jak się tak schylałam i mówiłam, to normalnie się zdyszałam. Ten set, jak go zobaczyłam na stronie, to mówię, o mój Boże. To jest to. To jest coś tak innego, ale tak zwykłego jednocześnie, a ja właśnie takie rzeczy lubię. Takie zwykłe, basicowe, ale jednak z jakimś smaczkiem. No, uwielbiam. Filip tak niekoniecznie, ale nie wszystko musi mu się podobać, tak? No, więc są to spodnie, jak widzicie, o, z szeroką nogawką. Do tego wzięłam sobie te beżowe inuki, inuiki, inuki, nie wiem jak to się czyta, nieważne. I tak to się prezentuje. Do tego dresu jest zasłonię, bo troszeczkę białe prześwituje i nie chcę tutaj, wiecie, świecić, yy, ale to body jest idealnie ścięte. Zobaczcie, to zasłania, to ramionczko idzie prosto po, pod pachę tutaj i zasłania wszystko, wszystkie te boczki. A ja mam tu takie pyci, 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 wszystko zasłania. Także to body na ramionczkach to będę w tym żyć całą wiosnę i całe lato. Zobaczycie. Okej. Tak się prezentuje outfit numer cztery. Jest faktycznie jedna opcja, mogłabym ubrać na przykład tę kamizelkę. Ale czy to dobrze wygląda? I don't think so. I don't think so. Nie wiem, ocencie sami. <laughs> Coś czuję, że będzie w komentarzach. What the f... Nie, Ola, nie, zdejmij to. No ale jakbym miała zmarznąć, to bym tak zarzuciła kamizelkę i I byłoby git. Zdaje się, że musimy się sprężać, bo robi się powoli szaro. Dwa ostatnie outfity będą bazowały na setach dresowych, unisexach. Tam rozpiętość rozmiarówkowa jest spora. Tutaj niestety Filipa nie będzie na nagraniu, ale on chodzi w nich codziennie. Na zmianę nosi e, komplety tych dresów. Do beżowego dresu wzięłam sobie beżowe body, to jest to, co na początku, z długim rękawem. E, I teraz tak, spodnie wyglądają tak. One już mają tą gumkę w nogawce. Wzięłam sobie znowu te inuki, teraz pokażę Wam bluzę. Przy tym kolorze, przy beżu postawiłam na taki oversize'owy, za duży, przerysowany look, więc mam bluzę w rozmiarze X L. Czy dwa X L? Nie, X L. Okej. Ona jest faktycznie taka przyduża, ale mi się to bardzo podoba. I teraz chyba naj, najfajniejsza rzecz w tych dresach. Widzicie tę kieszonkę? Tutaj jest dodatkowa kieszonka w kieszonce. Tu jest duża kieszeń, a tutaj jest mała kieszeń i ona jest na magnes. Ona jest na magnes. Kluczyki do auta, drobne, wszystko co ważne w ton na magnes. To jest, to jest świetne, to jest genialne. I jako że obiecałam troszeczkę cieplejsze looki, to do tego kompletu wezmę sobie moje futerko. To futerko jest z Mango, kupiłam je dwa albo trzy lata temu, dwa chyba. I ono powraca co roku. Jest co roku w różnych kolorach. Jest świetne. To już jest zdecydowanie cieplejszy look. To przechodzimy do ostatniego outfitu. No i ostatni look to już będzie coś tak typowo dla zmarzlaków i coś, na co zdecydowanie będę stawiać przy minusowych temperaturach. Tutaj postawiłam na emu, żeby mi było cieplutko. I przechodzimy do bluzy. Bluzę w tym wypadku mam w rozmiarze... Wait, S czy X S? Już się zgubiłam. X S. Ja sobie lubię tak tą gumę podwinąć, ale można też normalnie, tak standardowo. Chociaż zdecydowanie wolę sobie tę gumę podwinąć, żeby naprawdę faktycznie było nam ciepło. Czapa z Wasali. Aha. I gwóźdź programu, proszę Państwa. Czyli śpiwór. Przenośny śpiwór. Jak kochacie spać i rano nie chce Wam się wyjść z łóżka, to możecie zabrać łóżko ze sobą. To jest... Ojejku. Ojejku, jejku, jejku. To jest po prostu hit. I teraz tak, kurtka jest zdecydowanie taka luźna, oversize'owa, ten krój jest zdecydowanie, nie jest ciasny, jest super komfortowa i jest super długa. No przecież ona sięga za, do łydki? Do łydki jakoś tak.
Moja mama sobie nawet <laughs> zamówiła tę kurtkę. Jest świetna. I ona nie jest taka, nie wiem, czy będziecie to, o, chyba zobaczycie. Ten ściągacz jest taki typowo czarny, a ta kurtka, ona ma coś w sobie, mam wrażenie, z granatu. Jest taka nieoczywista. Bardzo lubię to słowo. Okej, i zaczynam się grzać, zaczynam się dosłownie pocić. To jest zdecydowanie cieplutki look na zimę. Eee, to tyle chyba. Dajcie znać, czy filmiki z outfitami też Was interesują tutaj na YouTubie. Może pomyślę o czymś, ale zdecydowanie muszę, muszę wtedy wziąć pod uwagę kadry i tak, żeby to miało ręce i nogi, bo teraz na przykład stoję zgarbiona, żeby do Was mówić, a jednocześnie chcę, żebyście widzieli moje nogi. Pracujemy nad tym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Włączcie sobie powiadomienia o nowych filmikach, żebyście byli na bieżąco z vlogmasem. Vlogmasem. To, to zoba. Pa!